Tego nikt się nie spodziewał! Byli w totalnym szoku! No, może by i tak było, gdyby nie to, że Probierz ogłosił selekcjonera wcześniej i gdyby nie Meczyki, które zrobiły jakieś dziesięć milionów godzin materiałów o tym, kto może zostać nowym selekcjonerem. Ale teraz oficjalnie możemy powitać Jana Urbana, czyli naszego nowego selekcjonera. Jego asystentem w kadrze zostanie Jacek Magiera, więc w sumie mamy dwóch doświadczonych trenerów. Czy wiedzieliście, że Jan Urban, zanim został trenerem, był piłkarzem? No, w sumie logiczne. Ale wiedzieliście o tym, że strzelił on hat-tricka przeciwko Realowi Madryt? Ponadto występował on w takich klubach jak Osasuna, Real Valladolid czy Górnik Zabrze. A jego kariera trenerska jest jeszcze bogatsza. Zaczynał od Osasuny, gdzie przeszedł chyba każdy próg. Był w zespole juniorskim, był trenerem rezerw, później nawet został trenerem pierwszego zespołu, a w międzyczasie był asystentem w reprezentacji Polski, trenował Legię Warszawa, trenował Lech Poznań i Górnik Zabrze. No na pewno trzeba powiedzieć, że jest to jeden z najbardziej doświadczonych kandydatów i takich chyba najlepszych trenersko postaci, jakie były ostatnio u nas na ławce. Zapowiedział także, że zrobi wszystko, żeby Robert Lewandowski wrócił do kadry, no i nam pozostaje chyba tylko trzymać kciuki. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o Janie Urbanie i zaobserwujcie po więcej.